Witajcie moi drodzy, ja jestem Susek i witam was w World of Tanks. I cóż, tym razem chciałbym wam zaprezentować czołg lekki tieru siódmego. W dodatku jest to pojazd premium, a mowa o typie sześćdziesiąt dwa. Swego czasu był on pojazdem unikalnym, można go było kupić tylko raz i to było w, we, w, chyba na początku września albo koniec sierpnia. Taki był przedział krótki, w którym to mogliśmy zakupić typa sześćdziesiąt dwa lub typa pięćdziesiąt dziewięć i to była ostatnia możliwość kupienia typa pięćdziesiąt dziewięć, z której skorzystałem, a także zdaje mi się, że jedyna? Tak mi się zdaje. Mogę się mylić, mogło być w jakimś kom-, e, kalendarzu adwentowym możliwość kupienia typa sześćdziesiąt dwa, ale oczywiście większość chyba użytkowników tego pojazdu posiada go z jednej z misji, która była możliwa do zrobienia na przełomie września i października. Przynajmniej tak, tak kojarzę, że to było w dwa tysiące czternastym, czyli w tamtym roku. E, ale już do bitwy. Ukryta wioska, tier dziesiąte. Na szczęście nie ma artylerii, więc można troszeczkę ostrożniej, e, zagrać. Nie trzeba się tak, e, mi-, mieszać, można spokojniej podejść do tematu. E, zazwyczaj czołgi lekkie jeżdżą na środek. Ja na początku się nie wczytywałem, żeby po prostu zob-, albo, albo internety, to jest możliwa opcja, albo po prostu czekałem, co się wydarzy na mapie. Gdzie pojadą moi i tak. Nikt nie pojechał na środek, więc się tu przytoczyłem. E, załoga jest słaba. Co mogę powiedzieć w ogóle jeszcze o tym pojeździe? Nie gram nim źle, tak? Gram jak medem, tylko szybszym, z lepszym zasięgiem widzenia i mniej H P. I gorszym działem. E, a działo. No i to jest chyba największy ból tego typa sześćdziesiąt dwa. sto czterdzieści pięć penetracji i dwieście dwadzieścia. E, to nie byłoby źle, jakby nas rzucało do dziewiątek, ale nas rzuca do dyszek. No i to jest chyba największy problem tego typa sześćdziesiąt dwa, że on musi mierzyć się z dziesiątkami. E, zazwyczaj jest, e, tak uważane, że, e, pojazdy premium powinny być gorsze od pojazdów, e, które nie są pojazdami premium. No, na ten przykład, e, I S trzy jest lepszy od I S A sześć, bo mam lepszą penetrację na przykład, lepszy pancerz, może lepszą wieżę na pewno. Tak więc mm, odpowiednikiem typa sześćdziesiąt dwa, a i tutaj jest ładna akcja właśnie, zobaczcie. E, zobaczyłem, że nic się tam nie dzieje, więc stwierdziłem, e, zwłaszcza, że pomogę tutaj temu E siedem pięć, e, nie radzi sobie z Leopardem. E, przyłączyłem na hity, bo mogę. E, niestety, ale Pocisk dał dupy. I byłby frag więcej, to by pewnie zadecydowało o tym, że to będzie oznaka mistrzowska, a nie była. No i tutaj sobie przyjechałem na dupeczkę I S U. W ogóle ziomeczek nie ogarnął, że tu jestem. O lol, przykleiłem się do niego tracąc sześćdziesiąt H P. Mądry suseł, mądry. E, zmarnowałem jeden pocisk. T pięć cztery dopiero w tym momencie ogarnął, że ja tu jestem. E, no i powiem tak, mój manewr sprawił, że strzelałem z hitów. Co poradzisz, panie, co poradzisz? E, że udało się wyczyścić tą flankę bez większych już późniejszych strat. Całe szczęście. Mm, bitwa powinna być lightowej wygrana, na razie nie jest. E, no i jedziemy dalej. Ja dokładnie myślę, że w ten sposób powinno się grać lightami. Agresywny wjazd, gdzieś pomóc, coś się odnaleźć. No i jesteśmy w domu. Tutaj Ferdynand, no niestety gold tutaj jest niezbędny. E, tak, staram się bić w górę. Ferdynand zabity, siedem pięć to samo. I jakoś weszło. E, ha, chciałem powiedzieć, kto jest odpowiednikiem e, typa sześćdziesiąt dwa na tym tierze. E, tutaj jakimś sposobem udało się go załatwić. Sam nie wiem do końca, jak to się udało. Odpowiednikiem typa sześćdziesiąt dwa jest W Z sto trzydzieści jeden. Jakoś tak to się nazywa. A, jest nawet w przeciwnym teamie. Dobra, spoko. E, która jest e, lepsza głównie dlatego, że ma lepsze działo z lepszymi parametrami chyba jeśli chodzi o penetrację. To działo to nie wiem, czy to nie, nie, nie jest osiemdziesiąt pięć. Tak, to jest osiemdziesiąt pięć, tam bodajże jest setka e, i to jest dość spore ułatwienie w grze, dużo lepiej to wychodzi. No i cóż, nie ma artylerii, nominalnie bym teraz pojechał zapewne, zapewne po artylerię. A tutaj co ja kombinuję? Aha, tak, zwiedzam mapę. Objeżdżam. Czemu objeżdżam? Tutaj mam równiejszy teren, tam mam teren pochyły. Chińczyk nie opuszcza za grosz, łapie amoraki, więc wjeżdżanie bokiem i to jest bardzo zły pomysł. No i tutaj coś próbuję znaleźć. Podjeżdżam, podjeżdżam, podjeżdżam. O, T pięć cztery jeden. Chyba go nie zabiję, nie? Bo taki mój skill, że nie. No, dokładnie. Nie zdążyłem skupić. To kolejny frag uciekł. Ja trochę żałuję, bo nie mam M-ki, a to nie była taka zła bitwa. Mogła być z tego M K. Ale, no i też się nie zakończy najlepiej. Sporym błędem. Tutaj wjeżdżam po te trzydzieści, niepotrzebnie, moim zdaniem. O, dokładnie niepotrzebnie, bo się wtoczyłem pod te gówna. I no co, mam tylko kamień, tak? A Is bardzo, bardzo mnie pragnął. Zobaczcie, co on robi.
Chyba F V też nie trafił. Hmm. Nie wiem czy... A po-, myślę, że powinienem go objeżdżać. Stwierdziłem, że pojadę sobie. Zobaczcie, on z tyłu w ogóle nie opuszcza. Nie patrzyłem w ogóle, gdzie jadę. I takie coś się zrobiło. No błąd. Trzy błędy, które mnie pozbawiły M-ki. No niestety. Albo no, myślałem, że da się tędy wrócić, tak? Jakby się dało wrócić, to bym jeszcze naklepał ten swój damage. Z dwa, trzy hity bym wpakował i też zupełnie inaczej to wyglądało. Ale no nie mam pojęcia, jakim sposobem tu się nie da wjechać. Czy da się? Da się wjechać. Ale zajęło mi to za dużo czasu niestety. Jeszcze pocisk nietrafiony, no i F V niestety spłonie. E, Bulldog go załatwił. E, no i cóż, kolejna szybka bitwa. Mm, w zasadzie okłamałem was w odcinku z Pattona. Najpierw zrobiłem Chińczyki, bo grałem typem pięć dziewięć, ale typem pięć dziewięć za grosz żadnej bitwy wam nie pokażę, bo mimo że były ze trzy M-ki, to każda gorsza od kolejnej. Taka cienka M K się kłania. Ale no cóż, ta bitwa pokazuje w zasadzie co? Świeciłem coś? No nie do końca, ale pokazuje, co należy robić. Ja to robię dobrze. Co należy robić medem, kiedy widzisz, że możesz uzyskać przewagę, jeśli się tam pojawisz. I to jest morał z tego odcinka, żeby do tego niestety trzeba pewnego doświadczenia w tej grze. Modów też by się przydało posiadać na to, żeby pokazywał, gdzie kto się świecił. Najzwyczajniej w świecie, żeby się odnaleźć i znaleźć taką lukę, w którą można się wślizgnąć, zrobić parę pestek, najlepiej uciec bez straty, no i po-, przede wszystkim pomóc wygrać. I cóż, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o kciuka w górę. To zawsze fajnie zobaczyć trochę kciuków, to bardzo motywuje. No i cóż, życzę Wam miłego dnia i do następnego razu. Trzymajcie się.